Witamy dzisiaj w kolejnym odcinku.
Większej presji i trzeba przyznać, tym piłkarzom, że oni ten plan realizują.
Mamy dzisiaj wiele samochodów, ale mamy jakąś Toyotę uszkodzoną.
Stal po prostu chce się utrzymać ostatniej nerwówki, którą przeżywała w poprzednim sezonie.
Yy, zobaczymy,
Tak,
że mamy dzisiaj chyba dwa mar- dwie marki Audi mamy.
natomiast drużyna ostatnie mecze w wykonaniu Stali Mielec to na pewno yy, taki czas, kiedy ani zaufania do samego siebie, i przekonania, że tak naprawdę mogą się udawać więcej niż przeciętnie.
Mamy Audi też, Q, mamy też siedem, siedem, więc mamy Audi Q siedem. Czyli mamy dwa marki Audi. Jest, jest takie złote. Już chyba będzie się zapalać słońce.
Widzą Państwo piłkarzy obydwu drużyn, widzą Państwo także sędziego Tomasza Kwiatkowskiego.
Już.
Sześć meczów bez porażki Stali Mielec, dziewięć meczów bez porażki Lechii Gdańsk.
Już wyszło trochę słońca.
Ciekawe, czy któraś z tych serii dzisiaj mamy do czynienia z drużynami, które są w naprawdę dobrej formie.
Czyli naprawdę już wychodzi słońce.
Patrząc na wszystkie mecze z tej kolejki, to chyba możemy wysnuć taki wniosek, że
I mamy jeszcze dwie Toyoty. Mamy jakąś też Toyotę, która stoi koło B W koło Skody.
w formie optymalnej to zobaczymy No może tak, jak patrzysz na ostatnie mecze w wykonaniu
Mamy jeszcze dwa marki Porsche mamy.
Stali Mielec, to są drużyny, które punktują.
Mamy jeszcze jakieś Renault uszkodzone.
Przed nami na pewno
Tu, tutaj gdzieś. Tutaj mamy, tutaj mamy trochę tak maski.
emocjonujący z pięknymi akcjami.
Tutaj.
Atmosfera dzisiaj na tym stadionie, ale to nie jest tak, że ci kibice przyszli, bo chcą zobaczyć w akcji drużynę pytawali.
Tutaj. Yy. Naprawdę te samochody. Raz się pojawiło wiele samochodów.
Nie, to, to tak nie działa. Ci kibice po prostu nabrali do swoich piłkarzy.
Wiele. I naprawdę dzisiaj będą kolizje blacharzowe.
Ci kibice przychodzą po prostu na Stal Mielec, bo Stal Mielec w ostatnim czasie stara się potrafi grać naprawdę ładny, estetyczny futbol.
Ale zobaczymy, jakie dzisiaj będą. Teraz zobaczymy. Najpierw jednym samochodem.
Gospodarzy w bramce
Najpierw będzie Skoda. Czyli ten samochód, co był właśnie kupiony pierwszy.
z przodu Szymon Maka, także zmiana
To jest właśnie pierwszy był kupiony. Ale potem był inny rok.
Marcinkowskiej. Zmiana Mustafa
To jest inny rok, naprawdę.
Tego piłkarza Delikatnie Wrzesiński.
I uderzył.
Znacznie więcej zmian jest w Lechii Gdańsk. Ten skład zobaczymy za kilka chwil. Teraz przywitanie kapitanów Flavio Paixão, także
I uderzył mocniej.
towarzyskie głównego, którym jest
Mocno uderzył. Tak uderzył, tak, tak, tak. Czyli nas trafił złom. Niebezpieczny. Tak się samochód rozbił, ale lusterka nie spadło. Oj. Coś nam spadło, spadło.
Powiedział sędzia Kwiatkowski, że to jest zabawa, ale wątpię, że w ten sposób będą podchodzić do tego meczu piłkarze obydwu Śląska Klasyk Marcin Bąkowski.
Yy. Robimy nowy samochód. Przerabiamy, przerabiamy, przerabiamy.
Oni będą dzisiaj odpowiadać za system.
On właśnie Skoda się ładniej rozwala.
A teraz już zgodnie z obietnicą przechodzimy do składu Lechii Gdańsk.
Ona się fajnie rozwala niż tamte samochody.
W bramce Kuciak, w obronie Żukowski, Kopacz, Hobers i Pietrzak.
Ona się ładnie rozwala.
Dalej Mankowski, Greziu, następnie Durmusz, Terrazzino, Konrado i Rajna Passata, Flavio Paixão.
Poza tym kolizja czołowa.
Sześć zmian w porównaniu do ostatniego meczu.
Kolizja czołowa to jest suma prędkości, czyli w takim czymś można zginąć.
Kopacz, Bobers, Pietrzak, Mankowski, Terrazzino i Greziu.
I właśnie y,
Piłkarze, którzy Wskakują do składu w porównaniu do
Samochody są. Mamy jakiegoś Hyundai'a. Pierwszy Hyundai, pierwszy Golf i pierwsze B M W i jeszcze pierwsze Toyoty.
Gajosa w sezonie.
Jakieś nowe samochody przyjechały. Ja się, one są właśnie T, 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 T.
Środkowych obrońców w Ekstraklasie. Dzisiaj ich nie zobaczymy.
Mamy samochodów nowych. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. A w tym mamy do tego jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście.
Którzy wskoczyli do składu. Przypomnę żeby było wygodniej. Kowacz, Tober, Tino
Dwanaście samochodów. Wszystkich dwanaście. Zobaczymy, że teraz Audi Q siedem ma trochę ładny kolor, ale zobaczymy, czy one się zderzy, bo słońce wychodzi już. I właśnie najpierw było uderzenie tutaj i uderzył. Nie uderzył, praktycznie nie uderzył, ale tutaj ma tak trochę.
Dawid Szulczek, to znowu byśmy mogli powiedzieć, że to jest w Ekstraklasie.
Uderzył bardziej tak.
Opiekun Lechii Gdańsk.
Czyli mocniej Skoda będzie chyba. Będzie wychodziło, że mocno Skoda.
Ekstraklasy, drużynę, która mierzy oczywiście w pełną pulę tu w miejscu.
I, i właśnie ta Skoda jest najlepszym samochodem, co tutaj jest.
Wygrali poprzedni mecz.
Bo właśnie ten samochód rządzi tutaj, bo był pierwszy.
Przeciwny, bowiem
Pierwszy samochód.
w tamtym meczu atakowało to Stal.
Teraz wyjechał do, do nas jeszcze jakiś nowy kolega, ale on właśnie nie dotarł, bo miał jakąś kolizję samochodową chyba.
Strzał, ale
Jechał taki właśnie, y, jechał właśnie, y, jechał właśnie, czymś jechał, y, jechał jakimś tam Jaguarem i potem y, kogoś, jakiś kierowca go, może nie, może jechał Lexusem i miał takie koło z, bo do kogo jakiś kierowca do kogoś mu uderzył i naprawdę to była taka była kolizja Lexus i B M W. To właśnie on nie dojechał niestety i kupił nowy samochód, bo ta koło się trochę nadawał, a ten pracownik nie miał koła nowego. On miał tak, miał tak dużo obić, że już się nie, nie dał naprawiać dla tego blacharza. On powiedział, już nie będę naprawiał tego samochodu. Już nie będę naprawiał.
I właśnie naprawiał i poszło na złom. I poszło na złom i koniec tego samochodu. Samochód tak poszedł, żeby uderzyć w przód, bo miał siły właśnie już go naprawiać. No właśnie, on mówił, nie, nie, już mi się auto nie spodoba. Nie spodobało mu się, więc kupił i innym razem dotarł. Kupił właśnie, kupił właśnie jakieś kolejne auto. Yy, kupił właśnie gdzieś, gdzieś B M W X sześć kupił. Nie pojechał do nich i, i było chyba dwa, dwie marki B M W. Przyjechał B M W tutaj. Przyjechał B M W właśnie też porankiem i zobaczył, że teraz jest trzynaście samochodów. Nagle wychodziło słońce coraz, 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 coraz i było coraz południe było. Było coraz. I teraz wychodziła coraz wielka atrakcja. I wyszedł poranek. Już było południe wielkie, zabawa była. Na makse była zabawa. Słońce tam świeci. Słońce jest tam.
Spisał się Terrazzino w tym dwa gole, był bohaterem.
I właśnie było właśnie ciepło, było gorąco.
Tymczasem okazja.
pięćdziesiąt stopni Celsjusza. Celsjusza. Szkoda, że tutaj nie ma kabrioleta. Ale bardzo dzisiaj ciepło jest. I naprawdę właśnie to jest... Wszyscy skoczą do basenu albo do Morza Bałtyckiego, bo to jest właśnie miasto Gdańsk. Jesteśmy w Gdańsku. Oglądamy samochody. Tu jest, jest trzynaście samochodów. O, jakie tutaj się robi. Jest tak ciepło, że, że jest, że jest dużo słońca, nie ma żadnych chmur. I nawet jest całe niebieskie niebo. Całe! I tak jest pięknie jest. Pięknie, ładnie jest. Jest, są, jest ładnie, bardzo ładnie. Że właśnie wszyscy otwierają szyby w samochodach.
Trener Kaczmarek.
I otworzyli wszyscy. A tych, co mają takie, to na niby.
Holony za to jak piłką operuje.
I właśnie otworzyli wszyscy szyby.
I otworzyli właśnie. Bo było tak gorąco, że, że nawet dużo ludzi jechało kabrioletem. I właśnie lato właśnie było wielkie, pięćdziesiąt stopni w Polsce było. Albo chyba było gdzieś tam trzydzieści dziewięć to jest stopni. trzydzieści dziewięć stopni, czyli bardzo wiele. Właśnie takie coś się pojawiło, właśnie jak się gorąco się pojawiło w Gdańsku. I w Gdańsku oglądali samochody. Najlepsze to było właśnie to te, bo one właśnie tak, było właśnie tak gorące jest białe, a, a najgorące, a najgorące właśnie było to, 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 te Audi. Te Audi było trochę takie, trochę ciemne i już kończymy. Pa, pa! Koniec, do widzenia.
Walczy o piłkę w polu karnym, utrudnił mu to zadanie.